Na deptaku w Ciechocinku, gdy ja stanę przy fontannie, to wiem, że gra. Wszystko, panie, na tym świecie ma sens głęboki, Ciechocinek zna. Na deptaku w Ciechocinku się wie, że o ludziach można dobrze i źle mówić w kółko jak fontanna taka, sączyć temat całe dnie. A dokładnie, panie, światu tak się przyjrzeć, to a, ha, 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 ha. A ze śmiechu, panie, można nieraz umrzeć, bo ha, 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 ha. Czy dokładnie państwa nigdy nic nie śmieszy? Bo mówią, że kto śmieje się, nie grzeszy, jest zdrowszy i lepszy. Mówią, że kto patrzy, a nie widzi, to z takiego szydzi świat. Na deptaku w Ciechocinku pan ma jedno życie albo może i dwa. Serca takie jak solanka ta biją, choć tu wszystko słono masz. Na deptaku w Ciechocinku od lat płynie życie, moda, ludzie i czas. Wreszcie byłoby pomyśleć o tym, by uzdrowić cały świat. A dokładnie, panie światu, tak się przyjrzeć. A ze śmiechu, panie, można nieraz umrzeć. Czy doprawdy państwa nigdy nic nie śmieszy? Mówią, że kto śmieje się, nie grzeszy, jest zdrowszy i lepszy. Mówią, że kto patrzy, a nie widzi, to z takiego szydzi świat. A dokładnie, panie światu, tak się przyjrzeć. A ze śmiechu, panie, można nieraz umrzeć. Czy doprawdy państwa nigdy nic nie śmieszy? Mówią, że kto śmieje się, nie grzeszy, jest zdrowszy i lepszy. Mówią, że kto patrzy, a nie widzi, to z takiego szydzi świat.